Cześć. Dziękuję Ci, że tu jesteś i słuchasz tej medytacji. Nazywam się Katarzyna Bujniewicz i jestem psychologiem, terapeutą akceptacji i zaangażowania i arteterapeutką. Przed nami medytacja Małe ja na placu zabaw. Usiądź wygodnie w cichym, spokojnym miejscu, w którym nikt nie będzie Ci przeszkadzać. Zamknij oczy i skieruj uwagę na to miejsce w ciele, gdzie najwyraźniej czujesz swój oddech. Być może jest to nos, być może klatka piersiowa, być może to jest część brzucha. Pozostań tak przez chwilę, obserwując to, co się dzieje z Twoim ciałem podczas oddechu. Pozwól, aby pojawił się jego naturalny, spokojny rytm. A teraz wyobraź sobie, że spacerujesz w parku. Jest ciepły, słoneczny dzień. Widzisz soczystą zieleń trawy i drzew. Na skórze czujesz ciepło promieni słonecznych oraz lekkie podmuchy delikatnego wiatru. Od czasu do czasu dociera do ciebie zapach kwiatów. Idąc tak, zauważasz ławkę, na której siedzi kilkuletnie dziecko. Wygląda na spokojne. Rozgląda się i macha wesoło nogami.
Gdy podchodzisz bliżej, zauważasz, że to dziecko ma twoją twarz. Tak, to twoje małe ja. Dziecko patrzy ci w oczy i uśmiecha się do ciebie. Ty odpowiadasz uśmiechem. Mówisz cześć, cieszę się z naszego spotkania. Dziecko wstaje i bierze cię za rękę. Czujesz dotyk i ciepło malutkiej dłoni. Obok jest plac zabaw. Słyszysz dobiegające stamtąd śmiechy dzieci. Dziecko delikatnie pociąga cię za rękę. Chce wspólnej zabawy. Idziecie wspólnie na plac zabaw, a ty czujesz się spokojnie i zauważasz w sobie coraz większą chęć do zabawy. Czujesz się swobodnie. Napięcie znika, a na jego miejsce pojawia się radosna ekscytacja. Od czego zaczniecie? Od huśtawek, zjeżdżalni, piaskownicy. To twoja wyobraźnia. Możecie robić wszystko to, co sobie wyobrazisz. Spędzacie czas bawiąc się, śmiejąc i robiąc to, na co macie ochotę. Na koniec zmęczone i szczęśliwe dziecko prowadzi cię na ławkę. Siadacie tam, a ono przytula się do ciebie. Czujesz jego ciepło. Głaskasz jego włosy i czujesz spokojny rytm jego oddechu. Siedzicie tak i cieszycie się spokojem, wspólnym, spędzonym czasem.
Myślisz o tym, jak przyjemne są takie chwile. Chcesz ich w swoim życiu więcej. Dziękując w myślach za ten wspólny czas, mówisz do dziecka: wiesz, czasem gubię się w natłoku obowiązków i tracę wtedy kontakt z tobą. Nie chcę tego, ponieważ bardzo potrzebuję cię, by móc czuć radość i cieszyć się życiem. Dlatego mam do ciebie prośbę. Ilekroć zauważysz, że tracimy kontakt, przyjdź do mnie i powiedz kilka razy plac zabaw. To będzie dla mnie sygnał, żeby zwolnić i znów się z tobą połączyć. Przytulasz na koniec swojego wspólnego czasu dziecko, jeszcze raz dziękując za wspólny czas. Na pożegnanie machasz wesoło ręką, czując wdzięczność za chwile spędzone razem. Teraz przenieś swoją uwagę ponownie na oddech. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. I kiedy znajdziesz w sobie gotowość, we właściwym czasie otwórz oczy i wróć do tu i teraz.